Na najbliższy czwartek Puławski Zakład Usług Komunalnych zaplanował akcję, podczas której mieszkańcy budynków wielorodzinnych będą mogli pozbyć się choinek naturalnych, które straciły już wiele igieł. Przedstawiciele Z U K-u proszą mieszkańców o wystawienie choinek przy osiedlowych śmietnikach do godziny siódmej rano w czwartek. Tego dnia drzewka zostaną zabrane przez pracowników zakładu. Mieszkańcy miasta oraz gminy Puławy, którzy złożyli deklarację o wysokości opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi, mogą przywieźć choinki do punktu selektywnej zbiórki odpadów komunalnych przy ulicy Dęblińskiej dwa. Mieszkańcy, którzy podtrzymują tradycję trzymania bożonarodzeniowego drzewka w domach do drugiego lutego, nie muszą się martwić. Zakład Usług Komunalnych zapowiedział, że na początku przyszłego miesiąca planowana jest kolejna akcja zbierania drzewek tak, aby nie zalegały one na miejskich śmietnikach.
Dziurawy tłumik? Czas na wymianę oleju, klocków hamulcowych, a może pora na konserwację klimatyzacji. Tylko w Plus Oil przy ulicy Dęblińskiej osiemnaście w Puławach. Kupisz i wymienisz oleje w doskonałej jakości i najlepszej cenie. W naszej ofercie szeroka gama tłumików najlepszych producentów do praktycznie wszystkich rodzajów aut. Plus Oil oferuje również szeroki wybór materiałów eksploatacyjnych, akcesoriów, a także kosmetyków samochodowych. Plus Oil to profesjonalna mechanika pojazdowa oraz serwis ogumienia i klimatyzacji. Zapraszamy od poniedziałku do piątku od ósmej do siedemnastej, a w sobotę od ósmej do czternastej. Plus Oil, Puławy, ulica Dęblińska osiemnaście, telefon osiemdziesiąt jeden osiemset osiemdziesiąt sześć sześćdziesiąt trzy dwadzieścia pięć. Plus Oil, twoje auto jest w rękach profesjonalistów.